Jeszcze raz testujemy, dobra? Jeszcze raz, odpalę muzykę na chwilę. Zaraz, zaraz będzie. Słychać? Słychać? Jest? Słychać. Pucu, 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 pucu. Dobra, i teraz jeszcze raz, jakby ktoś mógł klipa szczelić zara. O. To ten. Nie można jeszcze robić klipie? Kurde. Dobrze było na klipie przedtem? Jak było dobrze? Nie było, bo nie było muzyki, nie było. Znaczy była.
Mój panie, do miasta przybyła wędrowna trupa wagantów.
Czekaj, co, gdzie, co, jak to, co? 108. A! O, dzień dobry. Witam Kafo, Raid Kafo. Tylko czekaj, ta, bo jeszcze teraz ten. Jakby jeszcze nie ten. Jeszcze nie. Jak dobrze było na klipie przedtem? Nie było dobrze na klipie przedtem, bo nie ten. Można... Kurde. Nie słychać było powiadomienia o rajdzie? A ja słyszałem. <laughs> Kurde. Teraz na klipie mam muzykę. No to nie, no to teraz od dzisiaj właśnie. Było słabo słychać trupę wagantów. Bo ja wiem, może te powiadomienia są jakoś inaczej, kurde, czy coś. Chociaż czekajcie, jeszcze... OBS sam w sobie, nie wiem na jakim dźwięku. Psualkis popsuł. Weźcie ktoś na początek teraz tego halokodowanie, srodowanie. Można już robić, będzie klipy zaraz? To ja zaraz, nie wiem, czy już można robić klipy, to ja zaraz włączę tam coś ten. Na tamtym klipie to ja wiem, tamtym wcześniej co robiliście, ale teraz, czy można już, to uwaga. Trochę muzyki. Dobra, teraz moje ten, żeby nie było, wiecie, cały czas. Trochę znowu ten, trochę ciszej, głośniej. Dobra, teraz, czy to było słychać jest? Może ktoś? Muzyka test 2. Chyba nie działa. Czyli, że co, że muzyka... Jeszcze raz testujemy, dobra? Jeszcze... Jest? Słychać? Kurde. Dupiato. <laughs> No nie ma być słychać muzyki na klipie. Nie ma być słychać. Przed restartem było ok? No jak było ok przed restartem? Czekaj, czekaj, tu ktoś wrzucił klip pod tytułem C, C, X, S, S, X, S. To... Czy to było słychać? <laughs> Jest ci muzyka? Teraz proszę zrobić o tak, na szybkości. No było słychać muzykę. Coś jest nie tak. A niby jest dobrze. Oczywiście popsuł. No kurwa mać, ja to już stawiałem tak jak niby na tych wszystkich tutorialach jest, kurde, ten... O! Twitch VOD mam ustawione, że tak. W ogóle encoder mam nie ten włączony, co trzeba, ale to widzę, że OBS miał w dupie to, że ja zapisałem ustawienia. Ścieżki dźwiękowe dwie, ścieżka